Witamy na kanale Na Linii Życia. Wyobraź sobie, że jesteś na tonącym statku. Są szalupy ratunkowe, ale nie dla ciebie. Jesteś uznany za mniej ważnego. Zostajesz zepchnięty na skleconą naprędce przeładowaną tratwę i porzucony na środku oceanu. Tak zaczyna się twoja walka o życie. Ale szybko odkrywasz, że twoim największym wrogiem nie jest ocean. Jest nim człowiek stojący obok. Dziś opowiemy historię, która stała się symbolem upadku cywilizacji. Opowieść o 150 ludziach dryfujących ku szaleństwu. O buncie, morderstwach i ostatecznym koszmarze, gdy głód zmusza ocalałych do jedzenia ciał swoich towarzyszy. To historia tratwy Meduzy.
Jest jasne, że statek trzeba opuścić. Ale jest jeden problem. Sześć szalup ratunkowych, które są na pokładzie, może pomieścić tylko około 250 osób. Dla pozostałych 150 nie ma miejsca. Elita, kapitan, oficerowie, gubernator i ich rodziny wsiądzie do wygodnych szalup, a reszta, mniej ważni pasażerowie i żołnierze, wejdzie na tratwę, którą szalupy mają holować do brzegu. Na tratwę wchodzi 146 mężczyzn i jedna kobieta. Stoją ściśnięci, po pas w wodzie, bez jedzenia i picia. Gdy tylko tratwa zostaje zwodowana, staje się jasne, że plan jest niewykonalny. Jest zbyt ciężka i niestabilna, by ją holować. I wtedy dochodzi do aktu ostatecznej zdrady. Ktoś, historycy do dziś spierają się kto, krzyczy: przeciąć liny. Szalupy odcinają liny holownicze i odpływają, pozostawiając 147 osób na pastwę losu na środku oceanu. Na tratwie tylko szok i nieme przerażenie. Zostali skazani na śmierć przez własnych dowódców. Rozpoczyna się ich dryf w samo serce ciemności.
Najbardziej szokujące jest jednak to, co wydarzyło się później. Całą mrożącą krew w żyłach historię opowiedziałem w pełnym odcinku na moim kanale Na Linii Życia. Kliknijcie w link, żeby zobaczyć, jak to się wszystko skończyło.